No dobra, a też jesteście takim, głosicie taką prawdę, że influencer nie jest ideą.
Mhm.
Jakbyś mogła rozwinąć, co to według ciebie znaczy?
Kochamy ją.
Kochacie ją?
Tak, my ją bardzo lubimy i mamy ją wytatuowaną na plecach.
Super, cieszę się. <laughs> No to trochę jest to, o czym mówiłam wcześniej, że sam influencer nam nie rozwiąże problemu, co jest taką kuszące, nie?
Mhm.
Że tak, dobra, to damy tutaj człowieka i wszystkie nasze problemy, wszystkie nasze bolączki marketingowe znikną. I czasami niektórzy klienci do mnie dzwonili, dlaczego to się nie sprzedało? Przecież wysłaliśmy do 40 influencerów ten produkt. Ja mówię, uch, dobrze, czyli tu jesteśmy. Także my bardzo wierzymy w to, że influencer marketing jest elementem szerszej strategii i żeby to działało. Widzimy ile 90 minut przekazu reklamowego dziennie? Strasznie dużo.
Mhm.
Więc żeby zobaczyć tego influencera, no to musi to być coś ciekawego. Jeszcze wracając do tego, że nie rozumiemy trochę tych platform, to ja na przykład skilowałam jeden pomysł tego roku, który się stał absolutnym jakimś takim wiralem w jednej kampanii dla naszego jednego klienta, bo mi zespół powiedział: Zuza, zaufaj, to zażrę.
Mhm.
Ja mówię, dobra, będzie na was.
A możesz powiedzieć, co to było?
To była kampania z Przemkiem Kucykiem na TikToku, gdzie Przemek Kucyk śpiewał. Była przeróbka piosenki takiej disco-polowej o lodach. I ja mówię, nie, no przecież to jest jakiś w ogóle...
Ale brzmi jak przepis na bardzo <laughs> dobrą rzecz.
Tak, i słuchajcie, no naprawdę bardzo, bardzo pięknie to zażarło. No ale właśnie to nie jest tak, że powiedzieliśmy, Przemek, to są lody, dajesz, tylko wymyśliliśmy jakiś koncept wokół tego.
Mhm.
To nie był jedyny influencer w tej kampanii. To było obudowane, to było synchronizowane z działaniami mediowymi, to było w dobrym czasie, więc influencer to nie pomysł. Nie możemy...
Ale trzeba mieć pomysł na influencera.
Tak.